Ja się spotkałem z premierem w Prośnicy w C P N. I zaprosiłem premiera, żeby tej ropy dawał ci więcej, tej akcyzy, żeby więcej wracał.
Dzień dobry. Witam Szanowanie.
To jest pan właściciel, panie premierze, tego gospodarstwa.
Dzień dobry. Cześć.
Nasuwa mi się myśl, żeby tu mój ojciec zmarł dziesięć lat temu, nie? Żeby tak wstał i teraz zobaczył, to by, to by nie uwierzył, by się przeżegnał, to pewnie jeszcze raz by się położył, nie?
To by nie uwierzył.
Że i premier, i, i, i tyle w gospodarstwie przemian jest, nie?
Jestem y, zadowolony, tylko, tylko mniej administracji, mniej papierków.
Cześć. Wszystkiego dobrego. No, jestem pod wrażeniem, naprawdę. Cześć.
Piłka nożna dla kibiców! Piłka nożna dla kibiców!
Różnie jedno od drugiego, nie?
A na stadionie od, u nas w Białymstoku od sześciu lat nie było żadnych zadym i żadnej agresji, a został zamknięty nasz sektor łuk.
Zadymy?
Dlatego chcieliśmy wtedy zaprotestować pod Urzędem Wojewódzkim, e, gdzie zostaliśmy zatrzymani.
Ja też publicznie zawsze mówiłem, chcecie krzyczeć na mój temat, nie ma, nie może być za to konsekwencji karnych. Wolność słowa nie dla kibiców, tylko dla wszystkich.
Obywatelski obowiązek każdego, każdej osoby, żeby później ktoś mógł krytykować, to musi iść zagłosować.
Jeszcze raz, cześć.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
No to jeszcze raz. No. Cześć, trzymajcie się.
Cześć, cześć. Dziękujemy za przybyć.
Zapraszamy do naszej serwarni, we wsi Gorszczyzna. Serem, chlebem, wędlinami miejskimi, także bardzo proszę. Tak po swojsku.
Nauczę się teraz, teraz.
Bardzo proszę, zapraszam. Codziennie mamy sery świeże, zamówień mamy dużo, robimy sery czyste, z dodatkami, z ziołami różnymi. O to mi chodziło, żeby pan przyjechał, zobaczył tak naprawdę jak to jest, że to nie jest firma, że to nie jest...
Fabryka.
To nie jest, nie, to...
Bogiem, trzymajcie się.
Szczęśliwej drogi.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Czołem.
Ja bym chciała, żeby pan Tusk został dalej premierem i żeby wszystko było tak jak dotychczas.
I oby lepiej, nie?
Tak.
Aby właśnie więcej pracy.
I oby trochę lepiej się rozwijało właśnie.
Dla mnie to osobiście zaszczyt gościć premiera.
Witam pana premiera w Słodowym Moście. Przepraszam, że nie wyasfaltowano, ale takie warunki.
<laughs> Nie